Zapraszam panią posłankę Barbarę Grygorcewicz, Koalicja Obywatelska.
Dziękuję bardzo, szanowna pani marszałek, Wysoka Izbo. Serce pęka, gdy widzi się działania prawicy wymierzone przeciwko Jurkowi Owsiakowi i Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy. Mowa nienawiści, oszczerstwa i pomyje niejednego by położyły na łopatki. Na szczęście Jurek Owsiak nie jest miękiszonem. Jeszcze do dwa tysiące piętnastego roku PiSowi było z WOŚP-em jako tako. Coś wrzucaliście do skrzyneczek, ktoś darował książki i nagle przyszedł on, emerytowany zbawca narodu, prezes Kaczyński, i się rozmyślił. Chwycił za łopatę i zaczął kopać rów między naszym społeczeństwem, między Polakami. I wiemy wszyscy, że wypełnił ten rów i nadal go wypełnia strachem, złością, nienawiścią i kłamstwami. Na tych emocjach zbudował sobie polityczny kapitał. I wyobraźmy sobie, jak bardzo musi prezesa Kaczyńskiego boleć i uwierać, że jest człowiek, Jurek Owsiak, który od trzydziestu trzech lat pokazuje, że ludzi dobrej woli jest więcej, że szczególnie w czasie finałowej aktywności WOŚP-u Jurek Owsiak ten rów zasypuje, wypełnia go dobrocią, prawdą, miłością i dobrymi uczynkami, a tych składników Prawo i Sprawiedliwość nie lubi. Woli prowadzić zbiórki pieniędzy na swoją partię, a telewizja mm, Prawa i Sprawiedliwości y, woli z kolei prowadzić zbiórki na swoją działalność niż na chore dzieci. Wstyd, panie i panowie posłowie z PiS. Wstyd.
Dziękuję bardzo, pani poseł. I